Uwielbiam szalonych ludzi. Są tacy słodcy i łatwi do kontrolowania. Ros, może idź do pokoju i się połóż. Ludziska, zdobyliście całą masę lajków. Teraz patrzcie, jak Ros dostaje swojego anioła i demona.
Tak, mamo, jestem na zajęciach zdalnych. Właśnie mamy zdalne lekcje matematyki. Nie, naprawdę, nie kłamię. Papa. Dobra, lecimy. Gdzie leziesz? Tam strzelają. No co za głąby, dawać!
Ros, czy ty znowu kradniesz moje rzeczy? Gdzie mój tablet? Ludziska, zdobądźmy osiemdziesiąt tysięcy lajków, a zobaczymy, z kim Kasia pójdzie na randkę. Raz, dwa, trzy, super! Nie przegapcie tego!
A skąd mam wiedzieć? Sama go zgubiłaś. O wszystkim powiem mamie. Muszę go później odłożyć.
Dobra robota! Ukradnij jeszcze mamie sto złotych. Są w jej portfelu. <laughs>
Czarniecka, dlaczego mnie straszysz? Skąd się tu w ogóle wzięłaś?
Nie wiem, kim jest Czarniecka, ale podoba mi się jej nazwisko. To co, kradniemy? Nie słuchaj go, lepiej powiedz prawdę swojej mamie i Kasi. Kłamstwo jest złe.
Złocicka, dlaczego jesteś tak ubrana? I nie powinnaś mi mówić o nieoszukiwaniu.
O, tu jesteś. Kto cię wypuścił z królestwa nudziarzy?
Jak się tu dostałyście? To Kasia się mści za tablet, tak?
A kim jest ta Złocicka? Musi mieć złotą duszę.
Złocicka, oszalałaś? Masz duszę małej, wrednej dziewczynki. A teraz w dodatku masz problemy z głową.
E, t, t, tak, słuchaj mnie, zawsze mam rację.
A ty masz jeszcze większe problemy z głową. Kasia, chodź tutaj! Zabieraj swoje koleżanki, wariują na kwarantannie.
Jakie koleżanki? Powiedz jej, że jest ślepą kurą.
Jesteś ślepą kurą? Eee...
Co ty, oszalałeś? Wstydź się. Przeproś ją szybko.
Powinnaś się wstydzić, przeproś szybko. To znaczy, nie ty mnie.
Co?
Po prostu zabierz je stąd, mam ich dość.
O kim ty mówisz? Tylko ty tu jesteś. Jest nie tylko ślepa, ale i głupia. <laughs>
Jesteś głupia? Oj, przepraszam, nie to miałem na myśli. Czarniecka, zostaw mnie w spokoju, denerwujesz mnie.
Spadasz na dno.
Złocicka, a dlaczego ty się tak zachowujesz? Sztabka złota spadła ci na głowę, czy co?
Co ty tu robisz? Kto cię wpuścił do tego domu? Kto otworzył ci drzwi? I dlaczego jesteście tak ubrane? Złocicka, po co ci skrzydła? Na dachu pewnie czeka helikopter. A ty dlaczego jesteś cała czerwona?
Ej, nudziarzu, wiesz, kiedy on w końcu to załapie?
Same sobie tu siedźcie.
Cześć, przyjdźcie do nas. Coś dziwnego dzieje się z Rosem. Dobra, czekam.
Uff, w końcu poszły.
Słuchaj, mam pomysł. Wyrzućmy wszystkie rzeczy Kasi przez balkon. <laughs> No pośmiejmy się. <laughs> Znowu to robisz? Twoje żarty są takie głupie. Lepiej usiądź i pomóż Kasi.
Już łapię. To jest prank, tak? W porządku. Róbcie co chcecie, a ja będę sobie tutaj leżał.
Leż sobie, a ja cię ochronię. Od tego tam. O, super! Otwórz drzwi, napluj na nie i zamknij. <laughs>
Aha.
A co jeśli to policja? Wezmą cię do więzienia. To weź też wiadro z wodą, tak dla pewności. Poznasz nowych przyjaciół w swojej celi.
Aha.
Czekaj, nie wolno otwierać drzwi, gdy rodziców nie ma w domu. Wiadro wody! Dzwoń do mamy! Wiadro kupy!
Dobra, wystarczy. Poszli won. Sprawdzę tylko, kto to.
Ros, jesteś chory? Kasia mówiła, że źle się czujesz.
Zostaw go, on potrzebuje męskiego towarzystwa, a nie waszych nudnych i męczących pogadanek.
Ojej, oni są tacy słodcy. A teraz pobawmy się trochę. Kopnij karła!
A ty co? Przyszedłem ci pomóc. Przepraszam, ja nie chciałem.
Tak, nie chciałeś. Chciałeś kopnąć tę kujonkę. Nie, poczekaj, nie słuchaj go.
Nie, Czarniecka, nie będę nikogo kopał.
Czarniecka tu jest?
Nie widzisz ich? Wszystkie tu są. I Czarniecka, i Złocicka, tylko że one postradały zmysły.
O, cześć, a gdzie jest Ela ze Stellą?
A! Żartujesz sobie? Tu Czarniecka, tu Złocicka.
On jest szalony, trzeba go sprowadzić na dobrą drogę. Uwielbiam szalonych ludzi, są tacy słodcy i łatwi do kontrolowania.
Ros, może idź do pokoju i się połóż. Zrobię ci herbaty z rumianku. Dziękuję.
Dziękuję.
Udław się swoim rumiankiem.
Udław się swoim rumiankiem.
<laughs>
Dobra, wystarczy, już rozumiem. Zmówiliście się, a to jest prank. Ha, ha, ha. Pośmialiśmy się i wystarczy.
Dzień dobry, dzieci. To co, gotowi na naukę?
Pani Johnson, jak się cieszę, że panią widzę. Proszę wejść.
Wierzyłam, że się opamiętasz, ale miałam nadzieję, że będziesz bardziej się cieszył na lekcję niż na mnie.
Pani Johnson jest pani najnudniejszą osobą bez krzty poczucia humoru. Proszę powiedzieć Eli i Stelli, żeby zatrzymały ten cyrk.
E, tak właśnie. A gdzie jest Ela i Stella? Dziś zajmiemy się literaturą Mickiewicza. Mam nadzieję, że nauczyliście się wiersza. Tak.
Nie.
Nie. Powtórzcie sobie wiersz, zaraz będziecie odpowiadać. No co ty, ja cię rozweselę. Zacznij od pociągnięcia kujonki za włosy. Lepiej powtórz sobie wiersz. Eee. A po co mu szkoła? Ja wyniosłem się ze szkoły w pierwszej klasie. Wyniosłeś się? Ty spaliłeś szkołę. Wszyscy musieli się wynieść. No i co? I gdzie teraz są te biedne dzieci? Pewnie bezdomne.
Zamknijcie się!
<laughs> Ros, mówiłeś do mnie? Powiedz tak, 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 tak.
Tak.
Nie.
E, to znaczy nie.
Tak.
Tak.
Jedynka dla ciebie, Ros.
Ale to nie ja.
Wszyscy otwierają książki i czytają. Zaraz będę was pytać. Wszystko idzie świetnie. A teraz wyrwij włosy kujonce i uderz krasnala.
Nie zrobię tego.
Jasne, że zrobisz. Nie możesz tego zrobić. Nie słuchaj go. Słuchaj się w mój głos. Uderz! <laughs> Bingo! Podwójne! Jesteś niesamowity! Będziemy się tak dobrze bawić! Nieważne, jak źle się czujesz, nie możesz krzywdzić swoich przyjaciół.
A ja chciałem cię zaprosić pograć na P S ie, żeby cię czymś zająć. Przepraszam, to ich wina.
Jakich ich?
<gasps> No ich.
No co, nie widzicie?
Ros? Dalej jesteś taki wygadany? No śmiało, recytuj wiersz. No słucham. Dawno temu w zimową porę.
Dawno temu w zimową porę e,
<laughs>
wpadł koń zadkiem w oborę.
Ty, ty Ros! Pięć jedynek dla ciebie, Ros! Co za stara torba! Za co? Przecież było świetnie! Zrujnowałeś dzieciakowi życie! Biała mysz! Gdzie? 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 No ty! <laughs> Nagadaj coś nauczycielce, ciągle na ciebie się drze.
Nie będę tego robił.
Za późno, Rosna, już nie będę. Trzeba było myśleć wcześniej. Jedynka. A ja będę. Odłóż to! Szybko! <laughs> Wynocha z klasy! Jedynka dla ciebie! Na semestr! <laughs>
Oni wszyscy są w zmowie. Ela i Stella są w zmowie razem. I wy jesteście w zmowie. Wszyscy jesteście w zmowie! Wy... Wy... O.
Przepraszam za spóźnienie. Moja mikstura nie chciała się zagotować. A mój tata zabrał mój helikopter i musiałam czekać.
Odejdźcie, demony! Odejdźcie stąd!
Ros? Jesteś chory? Mam nadzieję, że nie koronawirus. Symptomy nie pasują do koronawirusa. Prędzej pasują do schizofrenii.
Ty masz schizofrenię! Za ten żart powinno się was wszystkich wsadzić do wariatkowa. Prawie postradałem zmysły!
Kogo szukasz?
Na pewno nie ciebie. Ani nie ciebie.
O jakże mi przykro. Co za słabeusz. I nudziarz jak ty. No nie, nazwał mnie nudziarzem. To takie obraźliwe. Ty, nie zapominaj się, albo poczujesz moje diabelskie moce.
Fu. Ej, czujecie? Coś się pali. Dobrze, spokojnie, zobaczymy, co się pali. No to co? Wybieraj, kto następny? Zębata, krasnal czy siostra? Co myślisz? Lubię krasnala. Eee, lubię krasnala, fu. Dobra, weźmy tę staruszkę i nauczymy dzieci czegoś nowego.
Wkurzacie mnie!
Co to za śmiechy? Z czego się śmiejecie? O, cześć! A Czarniecka i Złoci...
Zamknijcie się!
Powiedz tak, ta, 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 ta. Tak.
Tak.
<laughs>